On nas zaraził swoim charakterem, swoim pozytywnym podejściem, swoją ambicją i tak samo będzie tutaj z chłopakami. Naprawdę trener Bartoszek w tym momencie wykonał bardzo dobrą robotę, bo miał bardzo mało czasu.
Po tygodniowej przerwie wracamy z programem Na Koronie. No przez ten czas wydarzyło się w kieleckim klubie naprawdę sporo. W zeszłą środę Korona przegrała mecz we Wrocławiu 1-2. Dzień później pracę stracił trener Mirosław Smyła, no a w piątek rozpoczął ją były kielecki szkoleniowiec Maciej Bartoszek. I wreszcie w poniedziałek Korona wygrała pierwsze tegoroczne spotkanie 1-0 z ŁKS-em. No musicie przyznać, że rzeczywiście przez te 7 dni działo się wyjątkowo dużo.
To jest dopiero pierwsze 3 punkty. Jedziemy dalej! Dawaj. To wygra mecz!
Dziś oczywiście idealnym gościem byłby trener Maciej Bartoszek, no ale szkoleniowca obowiązki zawodowe, te niezwiązane z piłką nożną, pognały do domu, więc dziś człowiek, który również wrócił do kieleckiego klubu po dłuższej przerwie. Odkładaliśmy tę rozmowę jakiś czas, ale wreszcie jest Jacek Kiełb. Dzień dobry, Jacek.
Dzień dobry, witam.
Wreszcie jest oddech, jest radość, są pierwsze 3 punkty w tym roku, no bo 6 meczów musieliście się trochę na to naczekać.
No dokładnie, na pewno nie jest łatwo. Takie zwycięstwo to jest taki naprawdę bardzo, bardzo duży oddech teraz w tym momencie. Nie tylko dla drużyny, ale na pewno tutaj też dla kibiców. Bardzo ważny mecz, nie ma co mówić, że to był mecz o wszystko, czy o 6 punktów. To był bardzo ważny mecz w tym kontekście, że w końcu gdzieś na pewno złapiemy tej pewności, bo było widać na boisku sporo takich niepewnych zagrań, nerwowość i na pewno to w jakimś sposób też się przekłada.
Nerwowość była.
Na pewno z tego względu, że chłopakom też bardzo zależy, widzę w szatni, jak im zależy i wiadomo, że ta presja rosła cały czas, a teraz na pewno to w tym momencie złapiemy trochę luzu i to jest to, czego potrzebujemy już. Wierzę, że w następnych meczach już będzie nam wszystko łatwiej przychodziło.
No pewnie gdyby ten mecz, jeżeli mówimy o tym z ŁKS-em, wyszliście bardzo wysoko z pressingiem, jakby z wiarą w to, żeby szybko zdobyć gola, gdyby się pewnie tę bramkę udało strzelić, powiedzmy w pierwszym kwadransie, no to ta gra byłaby lepsza, bo to pokazało trafienie Kowacewicza Adnana w 53 minucie, że potem po tym golu już był ten luz, już większa ilość sytuacji i rzeczywiście ta gra wyglądała dużo lepiej. Czyli to wszystko w głowie leży gdzieś.
No tak jak mówię, tak jakbyśmy wyszli na bezdechu, a po tej bramce bardzo dobrym strzelonym przez Kowę już tak jakbyśmy wypuścili te powietrze I już złapaliśmy taki luz, no i to nam w tym momencie jest bardzo potrzebne. To zwycięstwo było mega potrzebne. Bardzo fajnie, że wygraliśmy. Też przy okazji dziękujemy tutaj kibicom, którzy byli na stadionie za to wsparcie, bo tego wsparcia bardzo potrzebujemy w danym momencie, bo Korona jest w takiej sytuacji, w której musimy być razem, pokazać, że jesteśmy jedną wielką rodziną, nie tylko my tutaj, ale też z ludźmi, razem z nimi żyjemy. Wiemy bardzo dobrze, jak oni to przeżywają i też bardzo liczymy na wsparcie każdego, który ma gdzieś dobro Korony w sercu.
Do tej pory w tych meczach poprzednich jeszcze za trenera Mirosława Smyły była dobra gra, tak można powiedzieć, bo w wielu momentach gdzieś to się fajnie oglądało, natomiast nie przekładało się to na punkty. Z ŁKS-em sam trener Bartoszek to przyznał, że może ta gra nie była piękna dla oka, ale w waszej chyba sytuacji już najważniejsze są tylko te punkty i to, żeby ten dorobek punktowy do tej 30. kolejki, jeśli na razie mówimy tylko o tym sezonie zasadniczym, no był jak największy, żeby ta strata nie była duża do drużyn, które są nad wami.
No dokładnie, tak jak już, żeby się to nie powtarzać, te zaangażowanie, ambicja, którą właśnie chłopacy, którzy wyszli w pierwszej połowie, gdzieś chcieli pokazać, że bardzo każdemu zależy, gdzieś przez chwilę wzięła górę. Co do trenera Smyły, naprawdę graliśmy dobrze, no ale brakowało tego czegoś, takiej właśnie kropki nad i, tak, bo mieliśmy tutaj sytuację i szkoda tych meczów z Lechią, gdzie przy stanie 1-1 naprawdę mieliśmy fajne sytuacje i jestem pewny, że Lechia już by się po tym nie podniosła. Na Śląsku też mieliśmy w drugiej połowie taki moment. Zawsze właśnie brakowało nam tej odrobiny szczęścia, może teraz to się odwraca w drugą stronę i no szczęście zawsze wychodzi na zero, tak? I w tym momencie gdzieś wczoraj się nam poszczęściło.
Trener Maciej Bartoszek się zmienił przez te 3 lata? Czy wszedł do tej szatni tak jak wszedł wtedy pod koniec 2016 roku i od razu pokazał?
Nie, wszedł bardzo podobnie, na pewno to gdzieś było widać na boisku, że bardzo nam zależy, widać po stylu gry.
Nie zmienił się.
Na pewno nie jest nie tyle ciężko tak jak wcześniej, bo nie znał klimatu, teraz wie mniej więcej, gdzie przychodzi. Wiadomo, że personalnie tutaj jest dużo nowych zawodników, no ale też jest bardzo dużo osób, które już wcześniej tutaj były. On wie mniej więcej jak tutaj, wsparcie od kibiców, też brawo dla nich za podziękowanie byłemu trenerowi, przywitanie nowego. To też jest bardzo ważne, żeby trener Smyła też wiedział, że tutaj zrobił jakąś robotę i ludzie są mu za to wdzięczni. No ale wiadomo, przyszedł nowy trener, to jest nowy bodziec też dla drużyny, też na pewno dla kibiców. Jakaś nowa wiara, nowe właśnie te powietrze, te westchnienie i I to jest. I to w tym momencie gdzieś na pewno my się czujemy troszeczkę lepiej. Mimo tego, że wiemy, w jakiej jesteśmy sytuacji, nam też nie jest łatwo, że my sobie wrócimy po jakiejś porażce do domu i każdy gdzieś tam sobie śpi, też rozmawiam z chłopakami. Ten sen nie przychodzi łatwo, nie chodzimy spać o normalnych porach po tych meczach z Lechią czy Śląskiem. Człowiek myśli cały czas, gdzieś ta głowa pracuje, wraca do tych sytuacji, dlaczego było tak, a nie inaczej. To też nie jest łatwe i chłopacy naprawdę też to przeżywają. Nie mówię, że kibice nie przeżywają, ale właśnie, żeby to też nie było odbierane, że tutaj nikomu nie zależy, bo tak naprawdę widzę tutaj, że każdy daje z siebie tyle, ile może.
Wtedy ta szatnia w tym roku 2017, ta wiosna, która była taka wtedy dla was udana, no było tam kilka takich jednostek, które gdzieś funkcjonowały, jeśli chodzi o charakter, na podobnym poziomie jak trener Bartoszek, czyli takich ludzi, którzy rzeczywiście byli wojownikami i jakby ten jego pomysł potrafili potem przełożyć na boisko. W tej obecnej Koronie, w tej obecnej szatni są też tacy ludzie i jakby będą ci tacy łącznicy między trenerem a drużyną potem na murawie? Bo na pewno jest to inna szatnia.
Ja odpowiem tak, w tym momencie są tylko trzy osoby, które były wcześniej za...
Ty, Marcin Cebula i Kuba Żubrowski.
Dokładnie, to są te trzy osoby. Jak trener Bartoszek przyszedł, to my też byliśmy na innym poziomie. On nas zaraził swoim charakterem, swoim pozytywnym podejściem, swoją ambicją i tak samo będzie tutaj z chłopakami. Naprawdę trener Bartoszek w tym momencie wykonał bardzo dobrą robotę, bo miał bardzo mało czasu. To było niewiarygodnie mało czasu na to, żeby przekazać chłopakom coś, tą swoją energię, ten swój pozytyw, który gdzieś tam swoją myśl taktyczną, co jest naprawdę bardzo ciężkie. Ktoś, kto się na pewno zna na piłce, wie, że to nie jest takie proste. Niektórzy cały okres przygotowawczy gdzieś próbują coś ten, a tutaj dokładnie, różnie bywa.
I potem nic z tego nie ma. Na przykład.
Tutaj w tym meczu też mogło być, ale trener Bartoszek jest taką osobą, która... Ja się o tym przekonałem, że jeżeli tutaj my mu zaufamy, a wiem, że tak będzie, no to będzie dobrze. Będziemy robić jego robotę, to co on od nas oczekuje. Teraz już jeszcze mamy parę dni do kolejnego meczu. Na pewno już też będzie łatwiej, już mniej więcej chłopacy wiedzą, o co chodzi i to na pewno też przyjdzie z czasem. Wiemy, że tego czasu nie ma za dużo, ale jak najszybciej właśnie trener wie, że musi właśnie, tak jak powiem jeszcze raz, zarazić właśnie tym, czego nas oczekuje.
Dla ciebie to też taka zmiana, która pozwoli jakby łatwiej wrócić do formy, łatwiej, żebyś dawał drużynie to, bo oczekiwania są wobec trenera bardzo duże. Wszyscy jakby jego przywitanie na tym meczu i ta jakby społeczność kielecka bardzo się cieszy z jego powrotu. Tak samo jest, kiedy ty podpisywałeś kontrakt. Też bardzo dużo kibiców wierzy w ciebie, że tę drużynę pociągniesz. Ten początek, mówiąc tak zupełnie obiektywnie, łatwy dla ciebie nie jest, bo jednak nie grasz od początku w podstawowym składzie. Te zmiany też pewnie nie wyglądają tak, jakbyś sobie tego życzył. W dwóch meczach też z Lechią i ze Śląskiem w ogóle nie zagrałeś.
No dokładnie, jestem w tym momencie na okresie przygotowawczym, nadrabiam to, czego mi zabrakło. Bardzo długo trenowałem indywidualnie.
W moim poprzednim klubie i to na pewno nie wpłynęło gdzieś pozytywnie, mimo że te treningi były ciężkie, ale to nie jest to samo. Już bardzo mocno się o tym przekonałem, to co jest z drużyną. Dużo pracuję też indywidualnie tutaj z trenerem Michałem, z trenerem Kamilem, cały czas właśnie gdzieś pracują dodatkowo, czy chłopacy mają troszeczkę luźniej, to ja mam troszeczkę mocniej, czy oni mają dzień wolny, to ja przyjeżdżam do klubu i cały czas coś robię i muszę to nadrabiać. I z każdym momentem czuję się lepiej, nawet po wczorajszym wejściu już widać, że także jeszcze troszeczkę czasu na pewno na to potrzebuję, bo to też nie jest takie łatwe. Wiem, że presja jest bardzo duża, ludzie dużo ode mnie oczekują, sobie zdaję z tego sprawę. No ale też takiej fizjologii ja też nie oszukam, tak? Bo jednak okres...
Dla ciebie to też jest nowa chyba, Jacek, sytuacja, bo nigdy z takim chyba nie miałeś przypadkiem w swojej karierze, że nie byłeś na normalnym okresie przygotowawczym, tylko musi...
I to jest właśnie coś, co ja muszę nadgonić, bo to jest jednak bardzo ważne, okres przygotowawczy. Ludzie, którzy się na tym znają i wiedzą, że nie byłem z drużyną, co bym sam nie robił, to nie jestem na takim etapie, że teraz w tym momencie wskoczę i będę grał cały czas 90 minut i będę chodził praktycznie w jednym tempie.
A to nie jest trochę tak, że jak wchodzisz już na to boisko, to chcesz za bardzo, żeby wszystkim pokazać,
Nie, nie mam czegoś takiego. To już ludzie mi przypisali taką łatkę gdzieś tam ten, ale nie podchodzę już.
że ja potrafię, że ja wciąż będę tutaj liderem i w każdej akcji chciałbyś zrobić coś spektakularnego i dać tę jakość i nie...
Nie, w tym momencie liczy się dla nas prostota, wygrywanie meczów to jest najważniejsze. Nigdy, tym bardziej w tym momencie nie będę patrzył tylko i wyłącznie gdzieś na swoje dobro, bo to by była głupota, tak? Także patrzę tylko i wyłącznie na dobro drużyny, jak najlepiej. Nawet wczoraj gdzieś tam tą sytuację miałem, bardzo dużo ludzi mi mówi, że mogłem strzelać, mogłem strzelać, a ja chciałem zagrać do Pucia, chciałem mu dać mocną piłkę w nogę, żeby sobie przyjął raz i dwa. No podjąłem taką decyzję, może jakbym uderzył, byłoby inaczej, no ale to są właśnie też takie momenty, że też drużynie chcę dać. To nie jest tak, że wezmę piłkę i sam chcę pojechać od połowy boiska i strzelać bramkę, tak? To też gdzieś wpływa na to, że kolidujemy się cały czas ze sobą i fajnie się było.
No tak, ale tak jak cię znam, ja znają wszyscy kibice, to wiadomo, że Jacek Kiełb w formie, jakby miał taką piłkę na 16 metrze, no to byś strzelał, byś tam walił, szukał uderzenia.
No to w następnym meczu strzelę.
Jesteś też takim typem zawodnika, zawsze byłeś, który musi czuć to wsparcie od trenera. Najlepsze te sezony w Koronie rozgrywałeś, kiedy rzeczywiście miałeś to wsparcie od szkoleniowców, choćby od Ryszarda Tarasiewicza, który dał ci wielką swobodę na boisku. No i wtedy miałeś chyba najlepsze statystyki w karierze, jeśli chodzi o Korony, bramki, asysty. Trener Bartoszek za tego poprzedniego okresu również mocno na ciebie stawiał. Byłeś jednym z liderem drużyny, choćby ten pamiętny karny w 96 minucie z Górnikiem Łęczna, kiedy to wziąłeś na siebie ten ciężar. Więc tutaj, tak jak mówimy, no to przyjście szkoleniowca też powinno pewne rzeczy tobie otworzyć.
Dokładnie tak, tak jak było tak za trenera Tarasiewicza, trenera Ojrzyńskiego, Gąsiora, wiadomo, to tak można sobie tutaj wymieniać, trenera Bartoszka. Zawsze, tak jak każdy zawodnik, ale jeżeli ja tak naprawdę widzę, że trener daje mi Te zaufanie, no to ja potrafię się odwdzięczyć. Udowadniałem to już nie raz i wiem, że tym razem też tak będzie. Trener Bartoszek też wie, jak do mnie podchodzić. Fajnie, że rozmawia nie tylko ze mną czy z chłopakami, którym zna, tylko że gdzieś tam do każdego podchodzi, gdzieś tam rozmawia, podpytuje. To jest bardzo ważne. Zresztą on wie, co robi. To jest bardzo dobry trener.
Ta liga jeszcze trochę będzie trwała w tym sezonie, natomiast już wiemy, że mogą to być dziwne rozgrywki, bo dziś zapadła decyzja, że do odwołania mecze Ekstraklasy będą się odbywały bez udziału publiczności. To wszystko z rozprzestrzenianiem się koronawirusa. Pojedziecie do Płocka. Tam nigdy wielkiego klimatu piłkarskiego nie było, bo raczej tych kibiców za dużo na Wisłę nie przychodzi. Natomiast będziecie grali mecz jak sparingowy, praktycznie bez żadnej otoczki. To no w sytuacji takiej waszej, kiedy gdzieś pewnie ta adrenalina musi buzować, to nie będzie łatwo.
No, wiem, z czym to się je, bo oglądając taki mecz jak Juventus-Inter i to też było bez publiczności, no to naprawdę jest bardzo ciężko. No tym bardziej, że my potrzebujemy ludzi. Czy to gramy tutaj, czy gramy na wyjeździe, wiemy, że chłopacy i tak by jechali za nami. W jakim momencie nie jesteśmy, to oni jadą nawet do tego Wrocławia. I cały czas czujemy wsparcie, nawet po meczu ze Śląskiem też czujemy te wsparcie, to co nam gdzieś tam powiedzieli, no to będzie działało na naszą niekorzyść. Wiadomo, to jest gdzieś wynikiem tego, co się dzieje, tak? We Włoszech i
No Liga Mistrzów bez udziału publiczności, zawieszone rozgrywki Serie A, no jakby tego jest mnóstwo, natomiast no, przekładając to jakby na futbol, na to, co jest kwintesencją tego sportu, czyli na emocje i na wyniki, to ucierpi bardzo.
ucierpi to bardzo. Dobrze, ucierpi to bardzo, no ale wiadomo, jakieś kroki tutaj są podejmowane, to też my nie mamy na to wpływu, to już są ludzie od tego wyżej postawieni, którzy też biorą za to jakąś tam odpowiedzialność, bardzo dużą, jakby nie było, no ale w tym momencie my się musimy skupić. My wiemy, że ludzie są tutaj z nami. Wczoraj nawet jeden z ochroniarzy, jak wchodziłem tutaj do klubu, mi powiedział: Jacek, słuchaj, to, że tutaj przyjdzie dzisiaj tyle ludzi, to ale tutaj poza Kielcami, z mniejszych miejscowości cały czas się ludzie dopytują. Ja wiem, jak to jest, też teraz chwilowo mieszkam poza Kielcami i też ludzie przychodzą, rozmawiają, pytają się, mimo tego, że nie przyjeżdżają na mecze. My wiemy o tym, że ludzie też siedzą przed telewizorami, też dopingują, też to przeżywają, tak? Także zdajemy sobie z tego sprawę. Tylko mogę zapewnić, że my do końca będziemy walczyć o swoje. To, że nie będzie ich tutaj z nami. W tym najbliższym okresie mam nadzieję, że to się szybko jakoś zakończy, ale wiemy, że mamy to wsparcie właśnie od kibiców i zrobimy wszystko, żeby nie zawieść.
A to odpowiedzialność, jeśli chodzi o przyszłość Korony, no bo tak naprawdę wiele się mówi o sprawach organizacyjnych, finansowych i tak dalej. Tak naprawdę to wszystko jest bardzo istotne, ale na końcu jest najbardziej istotny wynik sportowy, czyli to, że Korona Kielce musi się w Ekstraklasie Utrzymać. Wiemy, jak tobie zależy, wiemy pewnie, jak zależy piłkarzom, którzy tutaj są dłużej w Koronie, czy są z Kielc, z wychowanką. Natomiast no, jest ta spora grupa, która być może odejdzie z Korony po sezonie, bo te kontrakty się kończą, nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Ty z tej perspektywy czasu, który już tutaj jesteś po powrocie, widzisz, że w tej drużynie jest ta odpowiedzialność za to, żeby zrobić wszystko, nawet kosztem, nie wiem, może swojej przyszłości, bo być może ktoś dostanie kontuzji i utrzymać tę ligę dla Korony?
No wiadomo, my jesteśmy teraz w takim okresie, dużo zamieszania jest wokół korony, tak? No ale powiedzieliśmy sobie w szatni, że nie będziemy się skupiać na rzeczach, na które nie mamy wpływu. Nie będziemy się koncentrować na tym, no bo to na pewno w żadnym wypadku nam to nie pomoże, bo my to, co mamy zrobić, no to musimy robić na boisku. To, co się tam wydarzy, to się wydarzy i to będzie. No, co my mamy tutaj? My nic tutaj nie zrobimy. Ale tutaj są ludzie, tak jak wcześniej powiedziałem, którym zależy. Ja widzę na meczu, widzę na treningu, jak chłopaki biegają, trenują, starają się. No na pewno tutaj wychowankom najbardziej zależy, czy tak jak mi, tak, bo to jest może troszeczkę inne podejście, ale to tak nie jest, że chłopacy, którzy nie są stąd, którym się kończą kontrakty gdzieś, w tym momencie podchodzą inaczej. Ja jestem naprawdę też zbudowany w tych treningach, mimo tego, że zawodnicy w tym momencie, którzy gdzieś tam nie grają czy coś, nie widzę po nich, widzę zdenerwowanie, że się nie gra, ale nie widzę takiego obrażania, tak, że zaraz coś ten...
Jest złość bardziej taka sportowa.
Jest taka złość typowo sportowa, która jest bardzo potrzebna w tym momencie, także na pewno to też jest bardzo, bardzo budujące, bo to też nie jest łatwe. W ciężkim okresie gdzieś jesteśmy i na pewno sporo osób mogłoby się znaleźć tacy, którzy wychodzili z głową w chmurach, a bo ja nie gram, no to wiadomo, to jest ta przyczyna, tak, ale nie. Na treningu, tak jak wczoraj mieliśmy wyrównawczy po meczu, bardzo fajnie to wyglądało w treningu, widać, że chłopacy biegają, nic nie kręci nosem i to jest w tym momencie też bardzo ważne, bo to też by było zamieszanie, tak? Zamieszanie wokół klubu, nerwówka między sobą, tak? Jeden biega zaangażowany, drugi nie. To by było bardzo niezdrowe, a w tym momencie też jako taki zawodnik, który już tutaj grał parę lat w Koronie, będę robił wszystko, żeby doprowadzić do tego, żeby się Korona utrzymała w tej ekstraklasie i żeby nikt tutaj nie starał się popsuć klimatu.
To powiedz tak jeszcze na koniec. Dlaczego tak pokochałeś tę Koronę? Ty jako chłopak Siedlec, gdzie się zawsze kibicowało pewnie Legii Warszawa, o ile nie Pogoni Siedlce, to
A jeden taki kibic na pewno wie, który to powiedział, że chłopak wychowany na Legii, a pokochał Koronę, nie? No a dlaczego tak się stało, ciężko mi powiedzieć. Nie wiem dlaczego. To jest takie <clears throat> serce nie sługa. To jest tak jak...
z dziewczyną, z żoną potem, tak?
Dokładnie, to jest... Może nawet bardziej, nie?
Gosia usłyszała.
No, żonie tego nie puszczać. Ale to jest coś takiego, tego nie da się, no bo równie dobrze mogłoby być, nie wiem, więcej kibiców ma Lech Poznań czy Legia Warszawa i też równie dobrze mógłbym się tam gdzieś zawsze w tą stronę budować, nie wiem, czy tak jak Artur, czy coś. Nie wiem, tutaj moje serducho jakoś tak zostało i tak zawsze będzie. Ja już wierzę, że tutaj zostanę do końca bez żadnych przygód, zresztą już czas pokazał, że nigdzie indziej mi nie służy, tylko tu. Mam nadzieję, że już tak będzie. Wiadomo, ja będę robił wszystko, żeby tutaj było dobrze. Ludzie, cały czas prosimy Was o wsparcie w tym momencie. Musimy być razem, musimy być rodziną. Nie tylko tutaj, my w szatni, nie tylko tutaj my pracownicy, tylko tutaj całe Kielce, ludzie, którzy poza Kielcami, bo też jest bardzo dużo kibiców, którzy są czy za granicą, czy coś. Oni też trzymają kciuki, my dobrze o tym wiemy. Zrobimy wszystko, żeby się utrzymać, żeby Korona wróciła na te stare, dobre tory, gdzie będziemy, no wiadomo, od przyszłego sezonu nie walczyć o pierwszą ósemkę, ale bo pewne zmiany też zachodzą, o których tam nie ma sensu teraz mówić. Mamy teraz jasny cel, który gdzieś sobie postawiliśmy w szatni. W tym kierunku będziemy iść, żeby go spełnić, a jak go zrobimy, to na pewno się utrzymamy.
No to niech to będą takie słowa po pokrzepieniu serc. Niech będzie też właśnie ten wynik z ŁKS-em. Bardzo trudny mecz, podołaliście próbie, łatwo nie było, ale najważniejsze są 3 punkty i mimo że bez wsparcia kibiców w Płocku, to jednak też po tym następnym poniedziałkowym meczu będzie trochę lepiej w tabeli i złapiecie trochę tego oddechu, bo tego grania jest jeszcze sporo, natomiast wiemy, że sami sobie musicie najpierw pomóc, a potem liczyć na rywali.
Dokładnie. Tylko i wyłącznie będziemy patrzeć na siebie.
Dzięki, Jacek.
Dziękuję bardzo.
Jacek Kiełb dzisiaj w rozmowie na Koronie. Inaugurację również mają za sobą piłkarze drużyny rezerw, piłkarze drużyny Centralnej Ligi Juniorów. W miniony weekend odbyły się te mecze. Jakie były wyniki, jak wypadli Kielczanie, o tym w Koronie Express.
Wiosenna inauguracja trzecioligowych rezerw Korony na remis. Podopieczni Sławomira Grzesika na otwarcie rundy podzielili się punktami z Wisłą Sandomierz. Derbowe starcie zakończyło się remisem 1-1. Gola dla Kielczan w 19 minucie zdobył wracający z wypożyczenia do Warty Poznań pomocnik Wiktor Długosz. Rywale odpowiedzieli po przerwie w 57 minucie strzałem z rzutu karnego wyrównał Michał Mistrzyk. Kolejne spotkanie rezerwy Korony rozegrają w sobotę. O godzinie 12 na wyjeździe zmierzą się z Jutrzenką Giebułtów. 90 minut w starciu z Wisłą Sandomierz zaliczył Radosław Seweryś, a wieczorem był już w Manchesterze. 16-letni obrońca rozpoczął testy w Akademii legendarnego Manchesteru United. Chce zdobyć nowe doświadczenie i dużo się nauczyć, żeby zaprocentowało to w przyszłości. Wiem, że ciężka praca nie idzie na marne. Dalej będę pracował, żeby wejść na szczyt, powiedział przed wylotem do ośrodka Czerwonych Diabłów wychowanek Korony. Od porażki zmagania w rundzie wiosennej rozpoczęli juniorzy starsi Korony. Zespół Pawła Czai uległ na stadionie przy Szczepaniaka Cracovii 1-3.
Jedynego gola dla Kielczan zdobył z rzutu karnego Radosław Turek. Co ciekawe, dla drużyny gości wszystkie trzy bramki strzelił Kacper Grzebieluch. W następnej kolejce Korona na wyjeździe zagra z Eskolą Warszawa. W takim samym rozmiarze, z tym samym rywalem, tyle że w Krakowie swój pierwszy wiosenny mecz przegrali juniorzy młodsi Korony. Zespół prowadzony przez Marka Grabę i Michała Gęburę uległ Krakowi 1-3, choć to Kielczanie po golu Huberta Zwożnego prowadzili do przerwy. W zdecydowanie lepszych humorach swoje spotkanie w Centralnej Lidze Juniorów skończyła Korona do lat 15. Podopieczni Michała Stachury i Pawła Mecha na własnym boisku gładko 4-1 pokonali Sandecję Nowy Sącz. Bramki dla kieleckiego zespołu zdobyli Maciej Oziębło, Michał Pokora, Bartłomiej Juszczyk oraz Filip Wolski. Wychowankowie Korony z powołaniami do młodzieżowych reprezentacji Polski. Pomocnik Iwo Kaczmarski otrzymał od selekcjonera Marcina Dorny zaproszenie na zgrupowanie kadry do lat 17 na turniej Elite Round, czyli kwalifikacje do Mistrzostw Europy. Bramkarz Adrian Sandak został natomiast powołany przez trenera reprezentacji do lat 16 Dariusza Gęsiora na zgrupowanie selekcyjne Future Pro.